Chyba zabłądziliśmy. Trzeba się stąd jakoś wydostać. Dotarliśmy do Rudawskiego Parku Krajobrazowego. Język.
Do kolorowych jeziorek.
I zobaczymy, co tu zastaniemy.
Czy rzeczywiście są kolorowe?
I czy są.
Dzień kolejny. Czwarty?
Czwarty? Tak, czwarty dzień.
Czwarty.
Opuszczamy Gostków i lecimy. Dzisiaj kolorowe jeziorka przed nami w Rudawach Janowickich. Zobaczymy. Nie wiadomo, czy nie będziemy musieli zrewidować naszych planów, bo się deszcze zapowiadają niespodziewanie. Ajajajajaj.
Ale dzisiaj jeszcze w miarę ma być przyjemnie. Ciśniemy dalej.
Tak, dzisiaj się uda. Do zobaczenia na szlaku.
Trójgarb i Gostków zostają za nami. My zaś kolejny dzień podążamy zielonym szlakiem długodystansowym prowadzącym z Wałbrzycha do Szklarskiej Poręby.
Ty, no, ale stój. Chyba zabłądziliśmy. Mieliśmy iść brzegiem lasu, a ścieżka sprowadza nas w głąb lasu. Trzeba się stąd jakoś wydostać. I z powrotem. No cóż.
Stoję gdzieś pod niebem, pod nogami piach.
Dziwnie tu troszkę.
Mam podobno iść przed siebie, chociaż nie wiem jak, oj nie wiem, robię pierwszy krok.
Ale jak się stąd wydostać?
Muszę więc gdzieś dojść. Góra wielka, droga kręta, trudna czasem iść nie stęka.
Nie mam pojęcia.
Chcę od razu wiedzieć, na czym stoi świat.
Jakoś polem trzeba. Dziwacznie. Polem i do góry. Obyśmy znaleźli tam u góry też szlak. Okej. No to w drogę. Dotarliśmy przez to pole na punkt widokowy. My te buty i nic z tego.
Zaraz zobaczymy, gdzie dalej. Się zwieść na manowce, na Krąglik, to raczej tędy według mapy turystycznej. Zobaczymy, czy ma rację.
Fragment szlaku za Gostkowem jest słabo oznaczony, zaś na mapie satelitarnej widać drogę, która najwyraźniej została zaorana razem z polem. Po wejściu do lasu szlak znajdujemy bez problemu.
Mm, coś nieprzyjemnie pachnie.
Radzić sobie mam, taki wielki świat nade mną mam. Ileś tam lat, lecz to niewiele da. Doświadczenia brak, więc kto powie mi jak radzić sobie mam, taki wielki świat nade mną mam. Ileś tam lat, lecz to niewiele da. Doświadczenia ciągle brak. Ta, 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 ta.
Schodzimy z Krąglika. Krąglika to prawie nie zauważyliśmy, ale zejście jest bardzo przyjemne przez taki fajny las, nierozjeżdżony. Ładna ścieżka, typowo leśna. Super. Przyjemne miejsce.
W tym momencie opuszczamy Góry Wałbrzyskie i wkrótce po przejściu wsi wkroczymy w Rudawy Janowickie.
Jesteśmy w Marciszowie, a tutaj wyścigi zapieprzają wszyscy, jak nie wiadomo co. Tiry, dostawczaki. No nie jadą pięćdziesiąt na godzinę. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Szok. Halo, halo. Witamy serdecznie w kąciku kulinarnym. Jesteśmy w Marciszowie. Zrobiliśmy zakupy tutaj w sklepie.
W plenerze. I w plenerze jemy.
<sighs> Tak, dopadliśmy tu jakieś ławeczki na placu zabaw. Pani się dziwnie na nas patrzy. No ale cóż, śniadanie trzeba zjeść.
Z domu.
Strasznie prują tutaj w Marciszowie, trzeba uważać. Ale na szczęście później zaczyna się chodnik dla pieszych, więc zaczyna być bezpieczniej. A co do tego naszego zgubienia porannego, to yy, można było ewentualnie pójść tą drogą, yy, tym lasem, ale wtedy trzeba pilnować, żeby skręcić w następną w prawo leśną ścieżkę, leśną drogę, żeby dojść z powrotem do szlaku za jakiś czas. Szlakiem wychodzi nieco krócej, ale emocjonująco, bo przez chaszcze.
Pani na kwaterce już na nas czeka. Śpimy dzisiaj w Rędziszowie. Chyba. Ale to najpierw kolorowe jeziorka przed nami, więc musimy się porządnie posilić. No, to smacznego Wam, smacznego nam. I już po śniadanku pojedliśmy pyszności i lecimy dalej. Nadal jeszcze przez wioskę po betonach, wśród aut i szalonych kierowców. Cześć, koleżko!
Począwszy od Marciszowa, aż po same jeziorka, idzie się prawie cały czas asfaltem. Na szczęście urozmaica go urocza ścieżka nad groblą, która daje od niego trochę wytchnienia.
Dojście na kolorowe jeziorka. Parkingu nie przeoczysz. Dotarliśmy
Do kolorowych jeziorek.
do Rudawskiego Parku Krajobrazowego i zobaczymy, co tu zastaniemy.
Tak. Czy rzeczywiście są kolorowe?
I czy są. I czy są fajniejsze niż te pod Zieloną Górą.
Idziemy badać.
Chodźcie. Żółte jeziorko jest tutaj pierwszym przystankiem. Żółty kolor wody jest związany ze składem chemicznym otaczających skał wapnia i siarki. Ja się pytuję, gdzie jest jeziorko? Miało być żółte, a jest...
A jest.
Ciężko powiedzieć.
Jeziorka są cztery, a żółte i zielone okresowo wysychają. Powstały one po zalaniu wyrobisk dawnych niemieckich kopalni.
Uuu, Jurassic Park. Tu jest jeziorko czerwone. Niestety jest spora susza od dawna i wody w nich jest niewiele.
Co sprawia, że jeziorka są tak barwne? Przyczyną są minerały i pierwiastki znajdujące się w wodzie, a także mikroorganizmy, które je zamieszkują.
Idziemy zobaczyć do niebieskiego jeziorka. Co tam, co tam widać, co tam słychać? No, ptaszek ostrzega. Tylko nie wiem przed czym. Jesteśmy pełni napięcia i oczekiwania.
Jest? Czy go nie ma?
Niebieskie jeziorko wygląda ładnie.
No, choć jedno jeziorko nam się podoba. Te niebieskie.
Bardzo ładne.
Jest cudne.
Zachwycające. I jak nie ma ludzi, to jest fantastyczny spokój.
Pozdrawiamy.
I pędzimy dalej na nocleg do Rędzin. Do Rędzin chyba. A tu jest zielony stawek i on jest taki ukryty w lesie. Teraz to nawet nie widać kolorków za bardzo, bo liście pokrywają. Niestety droga do niego jest też nieciekawa. Och, smuteczek. Taki się ostał na koniec staweczek. Czeka nas jeszcze podejście na Wielką Kopę, a potem z kopyta w dół. Mam nadzieję, że jednak nie będzie zbyt ostro w dół, bo nasze kopyta mają już dość. Prawda, kochanie?
Tak.
To słychać, wędrowcze, gdzie ty jesteś?
Chyba Wielka Kopa.
Chyba tak, albo gdzieś jej okolice.
No, wysokość prawie dziewięćset.
Jest tu jakaś panoramka, zaraz sprawdzimy, czy są punkty orientacyjne.
Panorama ukazuje widok na Góry Kaczawskie z charakterystycznym wyrobiskiem na zboczach góry Połom.
Siedzimy, nic się nie dzieje,
Cisza, spokój.
ptaszki poćwierkują, pot się z tyłka leje.
Tak. I odpoczywamy na Wielkiej Kopie.
Na Wielką Kopę to tędy. Podejdziemy.
Dotarliśmy. Tak oto wygląda Wielka Kopa.
Tak jak i przed kopie. <laughs> Podobnie.
No, ale nie ma żadnych widoków, nic ciekawego. Taka.
Wielka kopa, wielkie nic. Ale pot się polał.
No. Tak jest.
Był tu schron dla turystów oraz później wieża piętnastometrowa, z której można było podziwiać panoramę. No w każdym razie widok pewnie byłby piękny, ale nie jest.
Są plany budowy nowej wieży i naszym zdaniem będzie to wielki plus.
A gdy się schodzi z Wielkiej Kopy w stronę Rędzin, zaczyna się poezja.
Ale tu pięknie. Jak w bajce. No jestem pod wrażeniem. Piękny widok. Niesamowicie.
Widać też nasz cel na kolejny dzień, czyli Skalnik.
Ale pięknie. Piękne to wyjście z lasu. Przejście przez las też było piękne. Piękne łąki. Tam widać Śnieżkę. Jestem zachwycona. Pyszczek wychodzi z lasu. Rewelacja. Rewelacja. Momentami ten szlak jest wyjątkowo uroczy. Chyba tam jednak się wrąbaliśmy komuś w łąkę, ale za chwilę skoczyliśmy z powrotem na szlak, który wiedzie taką ścieżką wąską w zagajniczku.
A, kładeczka. Wpadnie? Nie wpadnie. Przeżył, przetrwał. Jest. I tak doszliśmy do Rędzin.
Nocowaliśmy w agroturystyce pod Wielką Kopą, gdzie gospodyni przyjmuje nawet jednodniowych turystów wędrujących zielonym szlakiem.
Podsumowując nasze przejście przez kolorowe jeziorka, to co możemy powiedzieć?
Ja jestem zachwycony tym, szczególnie jednym jeziorkiem niebieskim.
Tak, wyjątkowo piękne. Czy można je porównywać do tych pod Zieloną Górą? Tak konkretnie pod Łęknicą, bo tam również są kolorowe jeziorka, o których mało kto wie. Na szczęście i nieszczęście. Jest ich tam więcej, ludzi jest dużo mniej. Niebieskie jeziorko też jest, ale kiedy się do niego podchodzi, to, to jednak traci swój urok, bo tam jest inny kąt padania światła. Jest też wielkie jezioro czerwone, nazwane Afryką, bo, bo kształtem przypomina ten kontynent. No cóż, obydwa miejsca mają swój urok, ale Rudawy Janowickie są przepiękne, także super.
Jesteśmy zadowoleni. Następnego dnia nadal wędrowaliśmy przez urocze Rudawy.
Którędy droga? Coś nam się jednak zeszło ze szlaku. Wybraliśmy złą ścieżkę, a była taka piękna.
Jesteśmy na szczycie.
Na szczycie Ostrej Małej.
Zapraszamy Was serdecznie na kolejny odcinek naszej wycieczki.